Dzień dobry, przepraszam za ten krzyk, ale się wystraszyłem nieco. Zapraszam na skonsumowanie piątej części Gienka. I to już w panoramie, hehehe. Ulalalala, zaczynają się rzuty karne. O ja pierdolę mojego kota w oddech, na coś takiego czeka się wiekami, nie mogę tego przegapić. No dawaj, strzelaj, strzelaj. Kurwa mać, obronił ten chłopczyk w kasku. Obroń to, obroń. Co jest kurwa? Przepraszamy za zerwanie transmisji z najważniejszego meczu sezonu, ale jednemu z pracowników umarł chomik i cała ekipa TVP2 zabrała się na jego pogrzeb. Życzymy miłego dnia, plus GSM. A jebie mnie wasz chomik, ja chcę mecz, ale meczu już nie będzie, więc pogram sobie w FIFA tak dla rozładowania zdenerwowania. Normalnie jak Cristiano Ronaldo. Dobra, bardzo fajna ta nowa FIFA 2012, muszę w nią częściej grać, ale nie za często, bo będę taki tępy jak ołówek bez temperówki. Czas najwyższy wyjść na nieświeże powietrze, pooddychać trochę przewspaniałym zapachem zgniłego jaja z dodatkiem kapusty oraz sera pleśniowego, bo tak śmierdzi moje ukochane miasteczko, jak na nie mówię, Los Obsrantos. Czas wybrać się na przejażdżkę do mojej dziochy, nie mam samochodu, więc muszę coś zwędzić. Co trąbisz ty jebany smerfie? O, tutaj jest fajny Mustang, z tego co widzę to najlepszy model, ma aż dwa koni mechaniczne napędzane 20 chomikami, po prostu prawdziwy muscle car. No to jadziem, jamy byciali z wioski. A ty gdzie chuju pierdolony się wpierdalasz?
No i dojechałem gdzieś, chwila, wiem gdzie jestem, to przecież, o Jezu Chryste, to bar pod Jezusem, tylko po co ja tu przyjechałem, żeby powspominać dawne czasy, sam nie wiem, może jakieś siły mną kierowały, że tu się zjawiłem, a może tak chciał Pan Bóg, nieważne, jadę stąd, bo i tak tu nie sprzedają alkoholu pełnoletnim. Spierdalać ludzie, spierdalać. O, widzę bardzo nice kwiatki, chyba wezmę je dla mojej najdroższej, bo i tak miałem jej coś dziś dać na prezent, więc zerwę taki ładny bukiecik i jej wręczę go osobiście. Och, bardzo ładne różowe kwiatuszki, sam bym takie chciał dostać na prezent, gdybym był takim pedałem jak mój kolega Zenek, którego już nie lubię, bo ogląda za dużo takich ostrych pornoli jak na przykład Teletubisie, Smurfy, Gumisie, czy coś w tym rodzaju. Dobra, to jedziemy do Smurfetki. No i jestem na miejscu, wieś o nazwie Burdelowo. Kurwa mać, gdzie jest moja laska? Może się kogoś zapytam, czy jej nikt nie widział. O, tam idzie jakiś yeti, jego się spytam. Dzień dobry, czy nie widział pan takiej młodej ślicznej osiemnastki? Powinna stać tu niedaleko pod latarnią. Aha, okej, dzięki wielkie, a to na pożegnanie, dostaniesz od tego różyczki. Yeti lubić czarnych chłopców, Yeti chcieć cię przelecieć. Nie dzięki, nara. Och, jesteś, moja piękności, a ja tyle cię szukałem, a ty tymczasem szlajasz się po tej wiosce samiutka jak palec u mojej krzywej nodze. Jak zwykle promieniujesz radościsz i chęcią do seksu. Znakomicie dziś wyglądasz, jak się pięknie ruszasz. Oj, przepraszam cię, byłem trochę za ostry, ale ty przecież lubisz na ostro, lecz chyba tym razem było aż za ostro. Ty jebana tiruwo, nie wkurwiaj mnie. Hopsasa. A masz, a masz, a masz, to za tatę, to za mamę, to za brata, to za smerfy. Spierdalaj pedałko. A masz, to za to, że jesteś taka brzydka, i masz mordy jak Ribery.